Siemaneczko mordeczki, z tej strony Szybki Banan, witam was serdecznie na MineFox kropka p l. Tak jest, jesteśmy na Bedwarsach, jak zauważyliście. No i nie czekając, ruszamy, ruszamy i zagramy sobie jakieś starcie tutaj z graczami z Minefoxa, tak więc... O, tu jest dobra ręka, dwadzieścia dwa, już wbijamy. Za osiem sekund start, no i kozak. Jak widać, jest bardzo dużo graczy i mam przynajmniej z dwie osoby w drużynie, trzy może nawet. Okej, zaczęło się. Trzy osoby mam w drużynie, tak jest. Okej. To zbieramy, zbieramy. Chyba zbieram wszystko, tak mam, takie mam wrażenie. Śmiesznie dropi troszeczkę przepaść, okej, niech inni zbierają. A my szybciutko zakupimy bloki. Jednego bloczku. Dawajcie, jednego bloku. Coś mam wrażenie, że ci moi zawodnicy nie będą pomocni i nie będą budować tego łóżka.
What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret?
To ja może zacznę.
I will make my own way, I will not surrender.
Kurde, najgorsze są te półbloczki, bo na nich nie da się budować.
I will do my best until I get put under.
Ale to też się da ogarnąć, to nie jest taki duży problem. Może będzie warto zrobić update mapy. Napiszcie, jeśli wam to przeszkadza na forum. Zróbcie wątek, powiedzcie, że nie chcecie śniegu, to wtedy się usunie na przykład te tafle śniegu, żeby nie było to takie problematyczne. Jedna zbrojeczka dla was, koledzy, macie. Jestem pomocny banan. Mam nadzieję, że docenicie to. Dawać mi jeszcze parę bloków i lecimy szybciutko na środek po złoto, po złoto, złoto. Mordo! Nie, nie rozwalę. A jak wyjść? To się nie da rozwalić. Kurde, trzeba rozwalać te nasze. Już rozwalę, no. Takuj. Musimy sobie tam na dole drogę zrobić, żeby dało się w ogóle schodzić, bo teraz tak śmiesznie. Tutaj wspomogę. Nie musieli rozwalać własnej bazy. Dobra, i teraz to. O, już mamy drogę na środek. Super. Nawet ziomek miał złoto. Nie zamulą. O kurde. O kurde. Wygląda to groźnie. <laughs> To było niebezpieczne. No i co? Wywalić? Pomóc. Mam cię. <laughs> Paruwo.
O tak, o tak. Czuję się nadziany. Odciąć drogę. Bo ten nasz odważny poleciał do nich, patrzcie. Rozwalił mi jeszcze łóżko, nieziemskie jest. Dobra, obłówmy się w złoto. On już nie może wyjść stamtąd. Spoko. No, słabo, słaba drużyna, słabe. Trafiła nam się najlepsza drużyna, widać, że inni szybko popadali. Porezygnowali. Dobra, nie czekamy, wbijamy do końca, ja będę zaczynał już dobijać. Albo zrobię zakupy szybkie, o. Ja nawet sam nie mam setu. Kupimy łuk. Kupimy żelazny mieczyk. Kupimy drugi łuk i strzałę i patrzcie, teraz ja jestem super kolegą. Jestem pomocny, nikt nie powie, że banan jest słaby tym kolegą z drużyny. Masz tutaj jeszcze ode mnie. Jestem kozakiem, nie? Ja wiem, jestem kozak. Dobra, bierzemy na koniec sobie brąz, kupimy jakiś gotowaty set i palimy ich na pyrkę. No i ogień. Wojna! Tutaj złota jeszcze będzie pełno pewnie na środku. Niebieskich już nie ma. Czerwonego poczekamy, aż sam przyjdzie do nas, żebyśmy tak łatwo sobie wystąpili. No bo dobra, od razu może... No. O, ten też do mnie idzie. Dobra, czekam, daję każdemu fory. No, budujcie się, ja nie będę się do was budował. Ułatwcie mi drogę. Ja to was zrzucę. No szybko, mordeczko, jak ty się tak wolno budujesz? Co to ma być? A ty? Budujesz się do mnie? Też nie? Co to ma być? Ten też zrezygnował? No dobra, no to... To mi pozostaje. To mi pozostaje. Idę na odwiedziny. Mnie ugoszczą herbatką cieplutką. Normalnie. Herbata z miodem będzie? Tutaj się patrzysz, kolego. Co? Będziesz dobudowywał drogę? A ja cię zrzucę, czy nie?
Spadł. Co za gość. Co za gość. No to easy peasy będzie giera. Nawet mi nie dał się zabić. I daj. Daj, daj, daj. No i dobra, lecimy do kolejnego. Ostatniego już niebieskiego, zielonego. O, gościu już właśnie dochodzi do nas, a patrzcie, my napinamy pięknie łuk. Wiem, że będzie wracał. Wiem, że będzie wracał, ale i tak trafię go. Kurde, nie wierzę, że nie trafiłem. Ta strzała była przeznaczona dla niego. Tam było wyryte jego imię, no kurde. Jakim cudem to mogło nie trafić? Weź to zostaw. Weź tego nie tykaj, jak to nie twoje. Nie denerwuj wujka banana. No i wujek nadchodzi. Gotowy na klepę? Klepę życia? No i poszło łatwo, prosto. That's all. That's all. Too late, too late. Iha. Easy peasy. Łatwa giera. Ale spróbujemy jeszcze jedną. Może będzie teraz trudniej. Może miałem dobrą drużynę. Zobaczymy. Zobaczymy. Dobra. E, co my tu mamy? Czy tu się coś zaczyna? Siedemnastka. No i siedemnastka najszybciej będzie. To lecimy na siedemnastkę. Oj, spodziewam się, że to jest ta, ta mapa, gdzie najwięcej drużyn gra. Tak, bo maksymalnie czterdzieści osób może grać, czyli bardzo, bardzo dużo. No, czekamy na start. Albo może nie czekamy, może odpalimy od razu, co? Odpalamy? sześć osób. No, spróbujmy. O, i jest super. Jest sześć osób, każdy jest w innej drużynie, czyli każdy gra solo. Mega fajnie. Każdy będzie musiał zadbać zarówno o obronę, jak i o defensywę i atak. I no, to ciekawe. Ofensywa, defensywa, obrona, atak. Regenerujcie mi się tutaj szybko, a ja poproszę od ciebie, poproszę dużo piaskowców, proszę pana. Proszę od ciebie klatę. Ja za chwilę wrócę po następne zamówienie, tylko najpierw zabezpieczę swoje piękne łóżko. Cieszę się, że znowu jestem na górze. Lubię mieć tą pozycję na górze. Wiem o tym w ostatnim streamie. Znacznie łatwiej jest, jak się gra.
E, chłopcu, ty się budujesz do mnie? Nie. Masz tam przewalone. Przecież ja popatrz, jaki desant za chwilę ci zrobię. Ale jeszcze się nie bój, bo atakować nie będę. Nie mam nawet czym. Teraz tak, poproszę fajny kill off od pana. Proszę bardzo dużo piaseczku. A za resztę nawet możesz mi jakieś saciki sprzedać. Obrażę. No i dobra, i to jest mój zestaw początkowy, którym będę wyjaśniał kolegę. Obok. Dwa źródła. Okej. On chyba jeszcze nie wie, że jestem nad nim, nie? On nie wie. Do widzenia. Do widzenia. Cześć. Możesz zejść. Do widzenia. Super. Drogę. Okej. I co? I wypadałoby po złoto już podróżować. Do mnie się tam nikt nie będzie wpływał na razie i mnie zostawią. Żarcie, bloki i lecimy na środek. Mam wrażenie, że troszeczkę się w tych Bedwarsach wyrobiłem. Dość częściej w nie gram. I mam wrażenie, że już gram lepiej znacznie niż grałem kiedyś. Zaraz zobaczymy. Eee... Okej. Sekundkę, odpisuję tylko. Bo... Eee, dobra, odpisałem. Patrzcie, Kalis tam miał sprawę, szybciutko zrobiłem to. Mam nadzieję, że ogarnie resztę. No i co, lecimy szybciutko, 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 zjedzmy. Ej, panie! Panie! Panie, co to za strzały na śniadanie? Co tam ma być w ogóle? Ja sobie nie życzę, żeby mnie tutaj tymi strzałami atakowano. Co to miało być? Aż koksa. Nie będę jadł. To jakoś mądrze zagrać, nie wiem. Potka speeda może? Mnie tutaj uratuje? To nie wiem. O, gość już się napina na mnie. Dobra, dobra. Kozacz.
Nie! Nie mów, że to mój. Już się wystraszyłem, jak już usłyszałem ten dźwięk, to już miałem mokro. Eee, dobra. To by tutaj jeszcze mądrego... Gościu sobie za długo już tam siedzi na środku i się obawiam tego, że on już tam zakosił strasznie dużo. Strasznie dużo, po prostu. Ale okej. Czekamy, idziemy do niego. Strasznie dużo złota. O, jest gościu. Gościu. Gościu! No co ty, mnie tam nie ma, ja tam nawet bazy nie mam, co ty? <laughs> Co za typ, on myśli, że mi łóżko rozwali. Nie jest moja baza, panie. Głową chyba. Ja cię widzę, ja wiem, że ty tu jesteś. Ty co? Co? Siedź tam w tej dziurze. dwa na dziesięć nie polecam. Gościu, jak cię normalnie zrobiłem w bambuko, co? A ty myślałeś, że ja tam bazę mam. O, jest złoto. Nam było potrzebne. Dobra, odcinamy jedyną drogę. Może sprawdzę jeszcze, czy łóżko tutaj nie zostało mu. To jest pusta baza. Tak, jest łóżko. Easy. Gościu wyjaśniony. Moja baza na razie czysta. To jest ważne, żeby sojuszników wokół siebie wyeliminować. Mam wyeliminowanego tego i tego, a ja jestem w dobrej pozycji. Do mnie nie ma drogi. Dobra, dwadzieścia cztery złota, megaśnie, megaśnie. Dobra, idę się obławiać. W... O kurde, znowu złoto. Zakupię wszystko, co najlepsze. Też wydaje mi się, że jeszcze jakiś gościu biega z łukiem. Tam jeden taki we mnie siekał wcześniej. I nie chce mi się wierzyć, że był, to był ten, którego zabiłem teraz. R? Hełmik bym poprosił. Bym poprosił jeszcze. O kurde. Cud, miód, marzenie. I orzeszki. Za resztę nie wiem, daj mi jakieś potki może. Spoko. Jeszcze mieczyk kupię i lecimy już na odsiecz i będziemy walić gości na głowę. Brakuje mi tylko... Hmm. O, właśnie. Właśnie tego mi brakowało. Ej, mordo. Dawaj miecz. Dobra. To walimy. Walimy do końca. Ile tych drużyn zostały? Dwie. No to easy. Złota dużo.
Hmm? Tam jest jeden gościu. Najpierw zrobimy taki szybki research. Nie wpieprzyć. To jeszcze przeżył. Okej, tam jest drugi. Tam jest jeden, tam jest drugi. No to easy będzie. Robię sobie drogę tam. Mam nadzieję, że tamten nie ma łuku. A nie ma. Wygląda, jakby był biedny. Tu, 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 tu. No, no, no. Come on. Jak ty mi drogę do swojej bazy otworzyłeś, kolego? Co ty teraz wierzysz? Garbata aniołki? No co ty? Pańka młodę? Pańka młodę? Patrz, co ja robię teraz. Widziałeś, jak to wyczułem? Ja cię wyczuwam? Ja cię trafię i tak. Sobie tu przeczekam, ty musisz do mnie podejść, a nie ja do ciebie. Mordo, na co ty liczysz? <laughs> No, mordeczko. Bym mógł go wykończyć tym mieczykiem, ale... A dobra. I tam. O kurde, coś tutaj położył, mordo. Mordo ty moja. Takie mocne te bloki dałeś. Daj mi zjeść jabłko, bo zabrałeś dużo. Mordo, ja, jak ty mnie bijesz, to ja tracę życie. Rozum to. Nie wolno mnie bić. No easy, teraz giń. Nie, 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 nie. Ze mną te numery. Będziesz już żył na tej mapie. Do widzenia. Dobra. No i kurde, nie powiecie, że się troszeczkę nie wyrobiłem na tej budowie. Troszeczkę więcej tego skilla przybyło. Dobra. No i został ostatni, który może awkuje. Nie, nie awkuje. To jest po prostu słaby, bo chyba cały czas jest bez seta. Dobra, zaszalejemy sobie. Kupimy sobie coś z tej strefy, może owieczkę. Czemu by nie? Nas stać w końcu. O dobra, zostało nas tylko dwóch. Decydujące starcie. Też wątpię, żeby miał kolega jakiekolwiek szanse.
I teraz patrzcie. Pyk. Mordeczko, zeskocz. Błagam cię, zeskocz. Nie! Zeskoczyła całkiem. Co za głupia owca. Wow! Teraz wściekły banan. No dzień dobry, to ja! To ja! Wyciągnął miecz, nawet nie zdążył zaatakować. Dziękuję, dobranoc. Bardzo łatwie dwie gry. Dwie wygrane, dwie gry. No i co, ja na tym będę dzisiaj kończył. Mam nadzieję, że następnym razem będzie troszeczkę wyższy poziom. Ale ja wam dziękuję ślicznie za, no, za miły jak zwykle odcinek. Tak więc do zobaczenia. Pozdrawiam widownię, trzymajcie się. Cześć!